AKS Grzybowice to jedna z najlepszych polskich drużyn grających w minifutbol. Klub ma bogatą historię, a w miniony weekend uroczyście świętował 20-lecie istnienia. Dla zawodników AKS-u Grzybowice Zabrze gra w piłkę nożną stanowi wielką pasję i formę doskonałej zabawy. Ich zaangażowanie przekłada się na dynamiczny rozwój drużyny, która przez lata poczyniła wielkie postępy.
Tu jest taka zabawa w piłkę nożną, właśnie ten mini futbol, gdzie tworzymy taką społeczność już od wielu lat.
W momencie, kiedy zaczynaliśmy, to nikt by się nie spodziewał, że to gdzieś osiągnie taką skalę, bo na początku to było czysto hobbystycznie, żeby się wyrwać z domu w weekend, gdzieś pokopać ze znajomymi.
Obecnie lista sukcesów AKS-u robi duże wrażenie. Siłą zespołu jest kolektyw.
Zdobyliśmy mistrza Katowickiej Ligi Szóstek, gdzie gramy od 2 lat. Zdobyliśmy tu dwukrotnie, pojechaliśmy na Mistrzostwa Polski do Warszawy. Zdobyliśmy mistrza Polski 2023. Za rok sytuacja się powtórzyła. Zdobyliśmy mistrza Katowic, mistrza Polski 2024.
Sukcesy to jest jakby wypadkowa, można powiedzieć tego, bo jesteśmy głównie dlatego, że no, lubimy grać w piłkę, lubimy się bardzo między sobą, jesteśmy paczką fajnych znajomych, to przede wszystkim, a że przy okazji się udaje coś wygrywać, no to to jest jak nic więcej niż po prostu się z tego cieszyć.
Minifutbol to niełatwa dyscyplina, wymagająca od zawodników m.in. umiejętności grania na niewielkiej przestrzeni. Piłkarzom z Grzybowic należą się zatem wielkie słowa uznania.
Niby się też gra w piłkę, ale jednak wielkość boiska, jak i ilość zawodników na boisku, to jest duża różnica.
Patrząc na zaangażowanie graczy AKS-u, śmiało można stwierdzić, że dotychczasowe sukcesy nie stanowią jeszcze puenty tej pięknej historii. Plany klubu są bowiem bardzo ambitne.